Siemanko, z tej strony Daniel124.pl. Witam Was w tym poradniku enchantingów po takiej mojej dłuższej przerwie. I tak, dzisiaj będę enchantował zbroję. Będę to robił na dwa sposoby. Będzie ona wyglądała mniej więcej tak, się postaram ją tak zrobić. I dodatkowo później pokażę, jak zenchantować miecz, lecz nie wiem, czy to mi wyjdzie, gdyż zbytnio tego nie ogarniam na mieczu, więc tak. To weźmy sobie zbroję. Na wszelki wypadek wezmę dwie tak jakby zbroje, żeby jakby coś nie wyszło. Najlepiej jest właśnie tak enchantować na wszystkie i tak jak widać Protection 4, Aqua Affinity 1. To jest po prostu, no można powiedzieć, że niezawodny sposób. Taki po prostu musi być mniej więcej pasek i tak powinno być. Okej. <laughs> Kurde. Przepraszam za te błędy. Lecz no jak wiecie, to też nie ja o tym decyduję, czy to na pewno mi wyjdzie, lecz sam Minecraft. Nie jestem <laughs> tłumaczem tych napisów. Dobra. Tak, żeby było chociaż Protection 3, to już będzie dobrze. Dobra, i ostatni raz biorę. Teraz już na pewno powinno mi wyjść, no bo... Powiem wam, że z taką zbroją Prot 4 to właśnie można troszeczkę sobie pokoksić na przykład na hardkorze USKKF-a. Tam łatwo się nabija level, gdyż no, ze stone'a, o właśnie, Protection 3, ze stone'a leci exp, więc jest ten. I właśnie jak macie taką zbroję, znaczy takie buciki lub jakąś inną rzecz Protection 3, gdy no, wam ten wyszło, to moglibyście w kowadełku jeszcze raz Protection 3 i byście mieli Protection 4. No i teraz będę pokazywał drugi sposób, jak to można zenchantować. Można to zenchantować na książeczkach lub też i wszystkie muszą być Protection 1, musi być 8 książeczek Protection 1 i wszystkie poskładać w kowadełku. Ja na przykład zrobię to tam na hełmikach być może i wszystkie hełmiki zrobię diaksowe na Protection 1 się postaram i później ja wszystkie złączę w kowadełku. Zaraz wam to zaprezentuję, jak to mniej więcej... Ojejku, nie ten enchant. Dobra.
Ok, Protection 1. Protection 1. Jeszcze chciałbym dodać, że ten sposób jest troszeczkę droższy niż na przykład tamten, gdyż no tu się troszeczkę więcej traci levelu, gdyż no znaczy na książeczkach to się najwięcej traci, bo dosyć trudno trafić Protection 1 na książeczkę, chyba że ktoś tak jakoś bardziej ogarnia te napisy. Ja tak w sumie to bardziej ogarniam po prostu, jak zrobić Protection 4. Tak po prostu na 30 levelu. Ok, Aqua Affinity 1, żal. Ok, Protection 1. No i teraz będziemy to łączyli i za pomocą levelu. Tak jak widać, Protection 2 kosztowało 4 levela po 15. I tutaj już można nawet powiedzieć, że to było o wiele, o wiele droższe niżeli by tamten sposób. No ale on jest, no można powiedzieć, troszeczkę łatwiejszy, jeśli się robi to na hełmikach. No, bo na hełmikach łatwiej można dostać Protection 1 niżeli by na książkach, bo prawda, trafia się czasami na książkach Protection 1 i tak dalej. Lub Sharpness 1, lub te na przykład Smite i tak dalej. No i tak, zaraz się tutaj. O właśnie, jeszcze wezmę sobie tak jeszcze jednego diaksowego seta i mieczyk i pokażę wam, jak zenchantować mieczyk, chociaż to będzie pewnie fail, jak to zwykle. Dobra, wezmę co? No, ale fail, super. Chociaż Fire Aspect 2, dobry. No i dobra, cześć. Jeśli Ci się podobał ten filmik, nie zapomnij oczywiście o łapce w górę i na przykład subskrypcji, która bardzo motywuje do dalszej pracy. Dzięki.